Siema, z tej strony Qbx, witam i zapraszam Was na kolejny odcinek serii Quick Game z N B A dwa K piętnaście. Kolejny odcinek takiego finałowego specjala dwuodcinkowego, w którym przedstawię Wam finalistów N B A. Pierwszy odcinek już mieliście okazję widzieć, gdzie zaprezentowałem Wam drogę do finału Cleveland Cavaliers. Dziś to samo zrobimy z Golden State Warriors, z tym, że o ich rosterze mam Wam o wiele więcej do powiedzenia, bo jest przede wszystkim bogatszy, a po drugie, co najważniejsze, zdrowy i od tego wyjdziemy, jeśli chodzi o jakiekolwiek przewidywania na ten finał. Oni są po prostu zdrowi. To spokojnie można powiedzieć o każdej drużynie N B A, że jeśli będzie zdrowa, to coś tam. Jeśli będą zdrowi, to coś tam. Oni są zdrowi, czyli co? No właśnie, zobaczymy już niedługo. Kto otwiera roster tej drużyny? Oczywiście Steph Curry, M V P tego sezonu, chociaż umówmy się, M V P w każdym innym momencie by był LeBron James, bo patrząc na to, czym dysponują Cleveland i co z nimi osiągnął LeBron, absolutny M V P, aczkolwiek Steph Curry też nie można mu odmawiać ponadludzkich umiejętności. Do tego mamy Klaya Thompsona, Klaya Thompsona, o którego można się trochę martwić, aczkolwiek jego występ nie stoi pod wielkim znakiem zapytania, jeśli chodzi o pierwszy mecz tego finału. Dostał potężny cios, bym powiedział, z karata od Trevora Arizy w meczu numer cztery serii z Houston Rockets i tam wyglądało to dość groźnie, ale podobno wszystko jest ok i będzie w stanie grać. Dalej mamy Draymonda Greena, zawodnika, który się niesamowicie w tym sezonie rozwinął. Po prostu postęp tego gościa jest, jest absolutnie niesamowity i to jest, wydaje mi się, koszykarz nowego pokolenia, nowego rodzaju, bo nie jest zbyt wysoki jak na swoją pozycję, gra niby na pozycji numer cztery, ale jest on elementem tego fenomenalnego, niskiego ustawienia Golden State Warriors. Draymond Green, który potrafi rzucić trójkę, chociaż tego nie widać w tych playoffach, potrafi bronić, no jest po prostu świetnym zawodnikiem. Dalej Andrew Bogut, czyli ten determinant sukcesu Golden State Warriors. Jeśli on jest zdrowy, czy jeśli on będzie zdrowy, to Golden State Warriors są w stanie wygrać praktycznie wszystko, a w tym roku on jest zdrowy. Tak jest, Andrew Bogut, podstawowy center Golden State Warriors. Dalej według overalla mamy posortowanych zawodników. David Lee to zagadka, bo on zbyt dużo w rotacji Golden State Warriors nie gra, a kto wie, może być takim kluczowym czynnikiem w tych finałach. No zobaczymy, mają z pewnością w czym wybierać trenerzy Golden State Warriors. Dalej mamy Harrisona Barnesa, siódmy pick draftu dwa tysiące dwunasty, zawodnik, który jeszcze w zeszłym roku był typowany do odejścia z Golden State Warriors. Mówiono o nim, że nie spełnia pokrywanych w nim nadziei, ale to wynikało z tego, że on świetnie zaczął swój rookie season, miał tam wysokie, wysokie, bardzo wysokie noty za swoją grę i gdzieś ten poziom zamiast rosnąć zaczął się obniżać i już ludzie stwierdzili, że okej, tego gościa trzeba skreślić, nic z niego nie będzie, a tu proszę, bardzo dobry sezon. A co mamy dalej? Bardzo ciekawych zawodników. Andre Iguodala między innymi, świetny jako wchodzący z ławki, ba, w niektórych drużynach by z pewnością był starterem, jak wielu z ławki Golden State Warriors. Dalej Marreese Speights, który zbyt wiele nie gra. Shaun Livingston, o którym można powiedzieć, że jego tajną bronią jest to, że jego kolano wygina się we wszystkie strony, z tym, że nie pytajcie o szczegóły, naprawdę nie chcecie tego widzieć, nie chcecie tego wiedzieć. Dalej mamy Leandro Barbosę, też gościa, który raczej rzadko jest używany w rotacji Golden State Warriors, aczkolwiek coś tam zagrać potrafi, szczególnie ofensywnie. Justin Holiday, brat swojego troszkę lepszego brata Fesut Ezeli, jakkolwiek wymawia się jego nazwisko. Bardzo może się przydać w finale, gdy wysocy Golden State będą mieli problemy z faulami, a mogą mieć takie problemy. McAdoo, Rush i Kuzmic. O tych zawodników za bardzo martwić się nie trzeba. Przechodzimy do meczu, a ja wam w tym czasie opowiem, jak to się stało, że Golden State Warriors awansowali do finału N B A. Historia zaczyna się dość niewinnie, bo od porażki w pierwszej rundzie zeszłorocznych playoffów, po której został zwolniony z zespołu Golden State trener Mark Jackson i przeszło to dość głośnym echem po N B A, szczególnie po fanach N B A, że tu nie chodzi o wynik sportowy, że wynik sportowy z tymi gościami, z młodym zespołem, ciągle się rozwijającym, był bardzo dobry. Tam sporo mieli do powiedzenia sędziowie w tej serii przegranej z Los Angeles Clippers, ale w to już nie wnikajmy. Ogólnie chodziło o to, że Mark Jackson był świetnym trenerem, ale nie do końca podobały się jego metody szkoleniowe władzom klubu i postanowili z nim po prostu się pożegnać. Na jego miejsce przyszedł Steve Kerr, debiutant. Wydawałoby się nie wiedzieć co, nie wiedzieć po co. Mark Jackson taki świetny trener, Steve Kerr nic więcej z tego zespołu nie wyciągnie, a tu jak dołożył do pieca, jak podokręcał odpowiednie śrubki, to mamy to co mamy. Pierwszą drużynę N B A, fenomenalny rekord, no już pomijając to, że oni byli w miarę zdrowi w tym sezonie, bo tak samo ten zespół przystąpił do tego sezonu bez większych zmian, jeśli chodzi o poprzednie sezony, nie było jakichś spektakularnych trade'ów, nic ciekawego właściwie w tej kwestii się nie stało.
Draymond Green last season slimmed down by glass about the slim chance that the Warriors can clear the space to
Nikt istotny nie odszedł, nikt istotny do tego zespołu nie przybył, no i proszę bardzo, jak ta stabilizacja zaowocowała.
James Jones is checked in for Mozgov.
Sam Steve Kerr miał jeszcze do wyboru ofertę pracy z Nowego Jorku.
And Golden State also making a change.
Tam za sznurki pociąga teraz Phil Jackson, ale jak widać zdecydował się na Golden State, co było małym zaskoczeniem.
Simmons checked in LeBron. And the rebound goes to the Warriors.
Ale czy Steve Kerr popełnił błąd, patrząc po wynikach? Absolutnie nie. I dochodzimy do bardzo ciekawej sytuacji, gdzie dwóch debiutujących trenerów, bo zarówno w Cleveland David Blatt, jak i tutaj Steve Kerr znaleźli się w finale.
Talk about Iguodala holding out for the Warriors. It shows just how much he meant to be a part of this team. He felt they were one piece away.
I gdzie są teraz te wszystkie przysłowia o tym, że prawdziwe umiejętności trenera czy doświadczenie wychodzą w playoffach?
Just two seconds between shot clock and game clock. Barbosa kicks to Livingston.
Nie wiem, gdzie je można sobie wsadzić, no ale proszę, dwóch trenerów debiutantów są w stanie doprowadzić dwie drużyny w tym samym sezonie do finału.
Clock at six. And he gets it to go.
To o czymś świadczy. Możemy się nad tym zastanowić, jak ta rola trenera powinna być teraz odbierana, czy faktycznie ci z większym doświadczeniem Są lepsi?
Livingston got his first basket. A lot of
No właśnie, ze względu na doświadczenie z pewnością, ale na inne aspekty podejścia do koszykówki, bo w Golden State Warriors mamy naprawdę do czynienia z nowoczesną koszykówką. To, o czym już wspominałem, ten bardzo niski line-up z Draymondem Greenem na centrze miażdży po prostu wszystko, co do tej pory widzieliśmy. Fenomenalny backcourt w postaci Klaya Thompsona, Stepha Curry'ego. Dzieją się cuda, naprawdę dzieją się cuda i będą się dziać cuda, mam nadzieję, w finale i oczekuję bardzo, bardzo interesującej serii, aczkolwiek patrząc na rostery obu drużyn, nie mam absolutnie żadnych podstaw, by sądzić, że Cleveland będą w stanie choćby podjąć walkę z Golden State Warriors. No dobra, bo trochę odbiegam od tematu, już wracamy do tego, jak to się stało, że Golden State Warriors są w finale N B A. Otóż, tak jak już wspominałem, zaczęło się od zmiany trenera i nagle się okazało, że to zaskoczyło i poleciało. I poleciało absolutnie na szczyt. I tak skończyli Golden State Warriors na pierwszym miejscu w lidze z drużynowym pierwszym wynikiem, z tego co kojarzę, jeśli chodzi o ofensywę, ale oni już w zeszłym sezonie byli bardzo mocni w tym aspekcie. No i teraz dołożyli defensywę. Wygrali sześćdziesiąt siedem spotkań w sezonie, co nie zdarza się często, tym bardziej w konferencji zachodniej. Naprawdę fenomenalny wynik, a wydawało się, że do pięćdziesięciu jeden, które osiągnął Mark Jackson, nie da się zbyt wiele dołożyć, a tu proszę, jak to pięknie potrafi wyglądać. No i sama gra rozwinęła się bardzo, zresztą każdy jeden z tych zawodników, patrząc już od M V P tego sezonu, czyli Stepha Curry'ego, Klay Thompson, o którym wspominałem, że moim zdaniem nie jest jednym z najlepszych dwójek w N B A jeszcze przed tym sezonem, bo jest jednowymiarowy w ataku, no i jak na złość zaczął grać fenomenalnie. Draymond Green, wszyscy ci gracze po prostu ułożeni przez Steve'a Kerra grają świetnie i w ten sposób też awansowali do playoffów. Z pierwszego miejsca tam spotkali się z New Orleans Pelicans, z Pelikanami, którzy ograli w wyścigu po playoffy Oklahoma City Thunder. Cóż, świetne osiągnięcie Anthony'ego Davisa, no ale drużyna widać nie była gotowa i poza jednym meczem, w którym Pelikany zagroziły Golden State Warriors, nic się w tej serii nie wydarzyło i skończyła się ona sweepem cztery do zera. W drugiej rundzie już mieli zdecydowanie trudniej, ba nawet przegrywali w serii dwa do jednego z Memphis Grizzlies, ale wtedy los dopomógł Golden State i pojawiły się kontuzje. Przed serią jeszcze kontuzja Mike'a Conleya, z tego powodu nie zagrał on w pierwszym meczu, potem grał w masce, no i później kontuzja Tony'ego Allena, która właściwie załatwiła sprawę. No i z pięknej serii, która mogła się skończyć nawet w siedmiu spotkaniach, mieliśmy serię, która skończyła się co prawda w sześciu, ale w takim dość bezbarwnym później stylu. Trzy mecze z rzędu Golden State wygrali bez żadnego problemu, z tymi kłopotami, jakie miał Memphis. No i cóż, tak trafiliśmy do finału konferencji zachodniej, w której Golden State spotkali się z Houston Rockets. Houston, którzy cudem wygrali z Clippers.
a właściwie Clippers dali im wygrać tą serię. Było to strasznie dziwne. No i poza jednym meczem, gdy seria już była rozstrzygnięta, bo przy stanie trzy do zera przegrali jeden mecz w Houston gracze z Golden State. Poza tym jednym meczem seria była po prostu bezbarwna i było widać sporą różnicę klas obu drużyn i tak skończyła się ona wynikiem cztery do jednego i w ten sposób Golden State Warriors znaleźli się w finale. W finale, którym, no właśnie, co się będzie działo? Patrząc na składy, jestem absolutnie przekonany, że Cleveland nie mają żadnych szans. Absolutnie żadnych. Na jeden mecz, okej, pierwszy, być może. Być może im się uda wygrać pierwszy mecz, ale cztery jeden, cztery dwa max i Golden State będą nowymi mistrzami N B A. A jak mi się nimi grało? Właśnie tak, Klay Thompson, świetny wynik, szesnaście punktów, siedem na osiem z gry. Steph Curry, umiarkowanie źle, bo dwanaście i fatalne rzuty. Ja nim za bardzo rzucać nie umiem i to jest wielki problem, jeśli chodzi o Stepha Curry'ego. Są mecze, gdzie trafia wszystko, a są mecze, gdzie kompletnie nie mogę się nim wstrzelić. Resztę, tak jak widzicie na ekranie, wielu z tych gości nie zagrało albo grało bardzo krótko, ale uwierzcie mi, jeśli tylko coś nie będzie grało w finale, jeśli coś nie będzie się zgadzać, jeśli plan A nie wypali, oni mogą wejść, mogą zmienić mecz, mogą zmienić tą serię. To są tego pokroju zawodnicy, których w Cleveland brakuje. Jak nie wypali plan A, planu B moim zdaniem tam nie będzie. Tak wyglądały statystyki obu drużyn, tym razem mniej strat niż w Cleveland Cavaliers, ale to prawdopodobnie będzie w tej serii odwrotnie. No ja już nie mogę się doczekać finałów. Mam nadzieję, że wy też i z wypiekami na twarzy będziecie oglądać każdy jeden mecz. Oby ich było siedem, oby ich było jak najwięcej. A to by było tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. I do następnego. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, trzymajcie się. Cześć!